Twój związek bez tajemnic już dziś. Tylko teraz w telezakupach awokado Tłumacz Związku. Ładowarka sprzedawana oddzielnie.
O, fajny!
No, kupmy taki natychmiast.
Przecież my zawsze mówimy to, co myślimy, nie tak jak inne pary.
<laughs> No. Chcesz coś, bo zamawiam?
Nie, nie jestem głodna, dzięki.
Ale wezmę gryza i zjem połowę frytek.
Zrobiłeś to, o co cię prosiłam? Nie pamiętałeś?
Eee...
It's a trap.
Eee...
Co robimy w piątek?
Przecież wiesz, że w piątek mam wyjście z chłopakami.
Takie mini wakacje od ciebie.
Mogę iść z wami? Wiesz, że lubię twoich znajomych.
Nie mam nic przeciwko tym neandertalczykom i chcę wiedzieć, co wy robicie na tych męskich wieczorkach.
Z kim piszesz?
Z koleżanką.
Z planem B.
Halo?
Co tam oglądasz, kochanie?
Eee, wiesz, eee...
Lokalne mamuśki w akcji, pomaga im pasierb.
A, to ten program o ratowaniu piesków, tak? Fajne to?
Eee, tak, tak.
Jeszcze jak.
No cześć. Zgadnij, co zamówiłem dla nas na kolację.
O Boże, moje ulubione pierożki z frytką i rybką!
Dokładnie.
Tak naprawdę Czarek jeszcze nic nie zamówił, ale ten prosty trik pozwolił mu wydobyć z głowy dziewczyny to, na co ma ochotę.
Hehe.
Hmm. Kochanie, pojedziemy do Kei, zrobimy jakieś zakupy, okej?
Zakładaj buty.
Ok.
Nie okej.
A ty chcesz mieć ze mną dzieci?
Uważaj, co odpowiesz, kochanie.
I, I tak, i nie, nie wiem.
Chciałbym stąd uciec, ale skok z czternastego piętra by mnie zabił,
Umówiłeś się do doktora?
bo dalej nie wiem, skąd masz te plamy.
Do pani doktor.
I co teraz?
Mm, okej.
Nie wyjdź na wariatkę, nie wyjdź na wariatkę, nie wyjdź na wariatkę.
O czym marzysz?
O tobie.
Jestem głodny.
Idę, siusiu.
Okej.
Nie idę siusiu, idę się złamać.
Jakie to jest dobre, muszę takie zrobić. Podoba ci się ona?
Jest cała poprawiona.
Jest cała poprawiona.
Podoba mi się ona.
Kochanie, lody, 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 lody.
Lody, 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 lody.
Będziesz to kończył?
Daj mi to teraz.
Musiałem jej powiedzieć, co o tym myślę i przywrócić hierarchię w tym domu.
Zaraz się popłaczę, przyjacielu. Chciałbym, żebyś mnie przytulił.
Eee, nikt, nikt.
Moja wrażliwa strona.
Smacznego.
Dziękuję.
Nie pamiętałeś, że lubię lekko wypieczone tosty. W ogóle o mnie nie myślisz. A może któraś woli przypieczone? Komu robiłeś grzanki, zdrajco?
W sobotę się widzę z chłopakami.
Jeśli się zgodzisz i nie będę musiał słuchać później twojego jęczenia, bo jak tak, to mi się nie chce w ogóle wychodzić.
Jasne, kochanie. Czas oddzielnie też jest nam potrzebny.
Ale wtedy, kiedy ja to ustalę.
Siema! Cześć, kochanie! Mua! To ty jesteś tym szczęściarzem, który teraz spotyka się z moją dziewczyną. Miło cię poznać!
Cześć.
Ale wielkie męskie bydle, pobiłby mnie z łatwością, ale nie siła się liczy, pewnie pokonałbym go w łamigłówkach.
Co tam, kochana? Jak ci się żyje? A, ciągle masz te buciki, co ci kupiłem.
Dobrze, miło, że pamiętasz.
Średnio. Czemu to pamiętasz?
Ale super!
Ale cringe.
<laughs> Trzymaj się!
Dzięki.
Był dla mnie okropny. To ty jesteś moim aniołkiem.
Zaczęłam się z tobą spotykać, żeby był zazdrosny.
Cieszę się, że mogę ci pokazać prawdziwą miłość.
A one i tak kochają tych najgorszych.
To gdzie na wakacje w tym roku?
Nad Zegrze.
Mm.
Kochanie, jest już prawie czwarta, chcę wracać do domu. Ale ty, jak chcesz, to zostań.
Tylko spróbuj.
Zostanę jeszcze godzinkę.
Cztery.
I już do ciebie wracam.
Bo tak wypada.
Wow, zobacz, Mati i Kasia znowu pojechali na wakacje. Ale fajnie.
Kiedy my wyjedziemy?
Jak dostanę urlop.
Jak dostanę przelew?
Jezu, jaki słodki. Weźmy sobie pieska, proszę.
To próba przed dzieckiem.
Kiedyś weźmiemy.
Nigdy.
Dzień dobry. Chcielibyśmy kupić prezerwatywy.
Witam, witam i o zdrowie pytam. <laughs> Żartuję, nie pytam. Dobrze, żołnierzu, mamy następujące wyposażenie dla twojego karabinu. Taki żarcik. <laughs> Tutaj mamy super cienkie, dopasowane oraz X L. To co? Może dopasowane? Tutaj ma pan rozmiar, nawilżenie i grubość.
To T X L poproszę.
Proszę pamiętać, że w prezerwatywie ważne jest dopasowanie do swoich możliwości i potrzeb. Także obie strony konfliktu, znaczy związku, <laughs> czuły się dobrze. To co, na pewno T X L?
Tak.
Nie.
Nie.
No jak wam minął weekend z Franciszkiem?
Cudowne dwa dni. Czarek się spisał.
Nie nadaje się nawet do opieki nad pieskiem.
No. Super było.
Nigdy więcej. Muszę kupić zapas supercienkich.
Okej, synek, chodź.
O, lubię, jak to robisz.
Nienawidzę, jak to robisz. Ja też nie lubię. Myślałem, że ty lubisz.
Może chciałbyś spróbować czegoś nowego?
Nie, kotku, tak jest idealnie.
Tak, ale boję się zagadać.
A może pojechalibyśmy jednak za dwa tygodnie na Mazury?
Spędzamy ze sobą za mało czasu.
Za dwa tygodnie mam turniej kabaddi.
To dla mnie naprawdę ważne, znajdźmy inny termin.
To może będziesz sobie z tymi kolegami zamiast ze mną.
Zależy mi na tobie i nie chcę cię stracić.
Nie! Nie chcę być z kolegami, tylko z tobą. I żaden wyjazd nie jest ważniejszy od naszego związku. Pojedźmy na Mazury nawet jutro.
Nie, nie chcę być z żadnymi kolegami, tylko z tobą, a nasz związek jest ważniejszy niż jakikolwiek wyjazd. Pojedźmy razem na Mazury nawet jutro.
I z takim facetem chcę być!
I z takim facetem chcę być.
Kocham cię.
I ja ciebie też!
Kocham cię. Ja ciebie też.
Mówmy sobie wszystko wprost, zależy mi na nas.
Jesteś najlepszym, co spotkało mnie w życiu. Nie chcę cię stracić.
Moja praca została zakończona. Czas uratować kolejny związek.
Dzięki za obejrzenie, to już koniec filmu. Ten film stworzyliśmy wspólnie z Durexem w ramach kampanii Głośni w łóżku.
W tej kampanii Durex zachęca, żebyście głośno mówili o swoich potrzebach.
No bo tylko w taki sposób możecie osiągnąć obopólną rozkosz, przyjemność i najlepsze wrażenia w łóżku. Prawda? Prawda.